Jest potok Demptowski i te ptaki oczywiście znają te miejsca, ale z lenistwa albo z niechęci, jeżeli ktoś im postawi bliżej, tam gdzie są dokarmiane, szczególnie te, które są dokarmiane, one wiedzą, że tu dostają pokarm, więc e, jeżeli już stać nas na to, żeby przynieść ten pokarm suchy, to również zadbajmy o to, żeby postawić im miskę czy jakiś pojemnik z wodą.
Ja dzisiaj nalałam na ta, taką dziurę, którą zrobiły samochody, taką kolejnę, to się sfrunęły wróble, tak się fajnie wytaplały tam. Naprawdę, to był przyjemny bardzo widok i myślę, że, że każdy z nas może rano, jak tam wychodzi, czy z psem, czy coś, to bach, wodę naleć do jakiejś takiej dziurki i, i, i te ptaki od razu się zlatują.
Tak, a u, tak, a u siebie w ogrodzie szczególnie można, przecież dużo jest tutaj domków jednorodzinnych i posesji, gdzie każdy ma ogród i może tym ptakom swoim zaprzyjaźnionym, ewentualnie przybyszom taką wodę zapewnić.
To taki przerywnik upalny, ale myślę, że warto o tym przypomnieć ludziom. Dziękujemy, Basiu, jeśli masz jeszcze chwilę czasu, to zostań z nami, a jak nie, to już dziękujemy. Proszę? Tak, jeszcze mamy temat Tai-Chi w Gdyni, bardzo prosimy.
Ma pani jakąś wizytówkę?
Ja chciałam, żeby Państwo zwrócili uwagę na tę y,
Słucham? Ma pani może jakąś wizytówkę?
Nie, nie mam wizytówki.
zjeżdżalnię. Nie ma tu tłumów, prawda, mimo upału.
Mamy w naszym stowarzyszeniu taką sekcję ochrony zwierząt i to może by było ciekawe
Natomiast przy, przeszła taka fala
Aha, no dobrze, może ja
nawiązać współpracę.
niesamowitych
telefon zostawię do
Może ja
falki o tę wieżę,
państwa.
też dam taką
To ja bym
która tak na
starą
próbowała.
dobrą sprawę no, wygląda jak wygląda.
swoją.
Jest to taki dość fawele, prawda? O, o, oplecione to jest i tak. Y, tutaj, z tego co wiem, G O S I planuje y, takie miasteczko zabaw dla dzieci starszych niż te, które mają tutaj, czyli od dziesięciu lat, żeby tu były takie różne sprawnościowe historie, zamiast tej wieży, która powinna się wyprowadzić pod koniec sezonu.
Mm. Hmm. Słabo piszę na, na tę moją wizytówkę stary. Natomiast pewnie w tej chwili taki początek strony.
Aha.
Natomiast ona, no jest upał i, i jak widać nie jest to taki, taki strasznie najbardziej pilnie potrzebna zabawa.
Może ja zapiszę panu swoje namiary.
To na tym będzie ciężko.
Ale to tak na marginesie spojrzałam.
Ja dam, ja dam tu, to jest stara, to jest aktualne.
Bardzo prosimy pana.
Mhm.
Dzień dobry, moje nazwisko Wojciech Nawrocki.
To teraz ja panią zapiszę tutaj.
Mhm.
E, Ja jestem trenerem Tai Chi i
Tak, jak się nazywa?
Barbara Strzelczyńska,
Qigongu. E, Jestem asystentem międzynarodowego trenera Sławomira Pawłowskiego.
I to jest yy,
W zeszłym roku wpadłem na pomysł, żeby e, to, co sam potrafię, aby
Wydział Ochrony Środowiska i Rolnictwa,
Środowiska i Rolnictwa.
umożliwić to mieszkańcom Gdyni.
Urzędu Miasta Gdyni.
I udałem się z tym pomysłem do Urzędu Miasta.
Mhm, to Gdynia.
Mhm.
No i okazało się,
Mhm.
I telefon do pracy
że
Tak?
sześć sześć osiem osiem cztery osiem dwa,
prezydentowi miasta Wojciechowi Szczurkowi ten pomysł się spodobał. Tak bardzo się spodobał, że
osiem dwa
ewentualnie komórka sześć sześć dziewięć osiem osiem pięć dziewięć sześć jeden.
okazało się, że impreza w lipcu i w sierpniu jest coroczną imprezą
dziewięć sześć jeden.
Mhm.
i w każdym
Mhm, czyli to, to od strony urzędowej. A z jakimi organizacjami
Tak.
miesiącu letnim każdego
współpracujecie?
Animalsi,
roku od pierwszego lipca do
Mhm.
Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami,
trzydziestego pierwszego sierpnia na plaży w Gdyni Orłowie będą bezpłatne treningi w poniedziałki i piątki o godzinie osiemnastej.
również y, Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Ptaków. Mamy z nimi kontakty
Terenie.
Trwało to będzie przez,
zwierząt, tak, ogólnopolskie,
Tak.
dokładnie przez godzinę.
o to mamy.
Mhm.
Zaczyna się taką rozgrzewką, później będzie Qigong
Jest jeszcze takie, takie um, um, pooling, oni się nazywają
Jak, jak, jak?
trwający około dwadzieścia minut i
pooling,
Cooling?
później podstawowe
pooling,
A, czy przez co?
kroki w Tai Chi.
nie, przez P.
Normalnie.
Co generalnie Tai Chi i Qigong daje?
Pooling. I to jest, i to jest
Okazuje się, że na świecie robiono badania I
Polskie
Stowarzyszenie?
badania kliniczne oczywiście, i okazało się, że Qigong wraz z Tai Chi bardzo mocno wpływa na
Stowarzyszenie, ale oni zajmują się tymi ptakami wodnymi i oni opiekują się tym, tym rezerwatem Beka
Mhm. No to ciekawe.
wzmacnianie odporności organizmu.
Beka jest bardzo fajnie.
No.
Ja powiem tak, że również
Mhm. No, także
Czyli w razie czego po prostu zadzwonić albo
Centrum Aktywności Seniora
tak, jakby Państwo coś od nas potrzebowali,
jakiś adres
tutaj
to
mailowy?
prowadzę sześćdziesięcioosobową grupę osób powyżej sześćdziesiątego roku życia.
B. Kropka Sroczyńska małpa Gdynia.
Urząd Miasta razem z właśnie C A S-em zrobił taką imprezę, która ma za zadanie uaktywnić naszych seniorów.
Okej, dziękuję.
I te osoby do mnie przychodzą i okazuje się, że jak ja, bo lubię pytać się, jakie są efekty tych treningów, okazuje się, że te osoby, na przykład niektóre z nich miały problemy ze snem. Okazuje się, że lepiej śpią, tak? Niektórzy mieli kłopoty z ruchomością stawów, tak? Pod wpływem tych treningów okazało się, że ta ruchomość w stawach się zwiększyła, tak? A ponadto najważniejszą zasadą tutaj, bo Państwo na pewno usłyszeli tutaj wiele imprez i wybuchy, i bitwy, i, i, i tutaj pan przedstawił kajaki jak najbardziej. Ja powiem tak, kiedyś też mnie interesowała bardzo adrenalina. Sam jestem skoczkiem spadochronowym, latałem na szybowcach i wiele różnych takich ciekawych rzeczy robiłem, ale w tej chwili, powiedzmy, ten etap życia, który teraz mam, to chcę wyhamować, tak?
Innego to może pan dać. Przepraszam. Dziękuję.
I wszyscy, za, zapraszam wszystkich tych, którzy powiedzmy już doświadczyli jakichś ekstremum i chcieliby wyhamować, czyli odstresować się, to w tym momencie na plaży w Orłowie jest taka okazja, żeby poznać, o co w tym tai chi, qigongu chodzi i zasmakować tego. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Jeśli pan powie, że to działa na upały, to się pan nie obrazi.
<laughs> Czy działa na upały? Powiem tak, o godzinie osiemnastej na plaży w Orłowie jest sposób, bo jest akurat tam cień.
<clears throat> A jakie ma pan spoczynkowe tętno?
Precyzując miejsce zdarzenia, gdzie to będzie w Orłowie, która plaża?
Tak. Dokładnie, dokładnie to jest przy wejściu, jasne, wejście numer siedemnaście, dokładnie tam, gdzie jest teatr ten letni, dokładnie, czyli jak się wchodzi tym wejściem numer siedemnaście, to z prawej strony jest teatr, a my jesteśmy zawsze z lewej strony.
Patrząc w stronę morza. Bliżej molo.
Tak. Jeszcze powiem tak, tak dodatkowo, w zeszłym roku, jak wystartowałem, to miałem w najlepszym y, dniu, że tak powiem, jeśli chodzi o frekwencję, od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu osób. W tym roku jeszcze nie było konferencji, już jest ponad dwadzieścia osób. A ideą, ideą moją jest, żeby w ciągu następnych sezonów zgromadzić na plaży około dwustu osób, które będą ćwiczyły tai chi. W zeszłym roku zawsze kończyłem trening pokazem swoim, do czego dążymy, bo to jest forma dwadzieścia cztery tai chi z Pekinu.
Forma Yang. A w tym roku, przez ten rok wyszkoliłem kilka osób, które razem ze mną robią, czyli w szóstkę robimy całą formę i to bardzo się osobom, które przychodzą, podoba. A ponadto jeszcze jestem umówiony z trenerem moim właśnie tym trenerem Sławi-, Sławomirem Pawłowskim, że nie wszyscy ludzie lubią te wolne ruchy i to niektórym się tak nie za bardzo kojarzy, że to takie wolne, to będzie, będą zapraszane na sam koniec osoby, które u trenera ćwiczą dynamiczne kung fu i będą pokazy na przykład pięciominutowe młodych osób, które dosłownie fruwają w powietrzu. Także zapraszam też, że będzie po tym tai chi coś takiego dynamicznego, tak?
Jakieś są ograniczenia, czy też za, no i, i poza tym, czy trzeba się jakoś specjalnie przyodziać, jak to wygląda?
Strój sportowy, tam ćwiczymy na boso. Wiek, jak prowadziłem kiedyś trening, to dwie dziewczynki pięcioletnie przy mnie, przy, dosłownie koło nogi ćwiczyły. To fantastycznie wyglądało, porobiono zdjęcia. Jak dwie małe dziewczynki trenują, dwie godziny, proszę sobie wyobrazić, tylko dlatego, że tatuś powiedział, że to jest taniec. No to one chciały tańczyć właśnie w tej formie, tak? A ponadto jeśli chodzi o wiek y, górny, to tutaj nie ma granic. Nawet zdarzyło się, że ktoś na plażę w zeszłym roku przyszedł o kulach. Pani przyszła i czy ona może trenować? Oczywiście, że tak, tylko dałem jej pewne zalecenia, co można, a co nie można, tak? Także jak najbardziej tutaj dla zdrowia to jest dla, bez ograniczeń.
Wspaniale. Dziękujemy bardzo.
Ponownie takie techniczne pytanie, jakie, czy pan mierzy sobie w ogóle tętno i jakie pan, pan spoczynkowe?
Dziękuję bardzo. Tak? To jest ciekawe pytanie, nie mierzyłem sobie. Kiedyś jak biegałem maratony, tak jak mówiłem, lubiłem ekstremum, to rzeczywiście bardzo niskie miałem, a w tej chwili poniżej, poniżej.
Mhm. To znaczy pięćdziesiąt czy poniżej? czterdzieści?
A czy ten trening, o którym pan wspominał, bo to trwa, prawda, przez całe wakacje.
Tak, czterdzieści. Tak?
Czy jakby zwiększa pan intensywność tego treningu, czy za każdym razem to jest ten sam trening?
Tak. To jest za każdym to y, razem to samo, z tym, że jak przychodzą do mnie osoby, y, które już są bardziej zaawansowane, to zawsze dostają ten rodzynek, tak? Że na przykład y, ręka w tym momencie ma zrobić jeszcze dodatkowy ruch i oni w tym momencie wiedzą, że y, ten trening, nawet jeśli to jest podstawowy, y, zawsze coś z niego wynoszą w swoim dalszym rozwoju. Także zarówno od najniższego poziomu, czyli start, jak i ci, którzy są bardziej zaawansowani, z tych treningów coś wynoszą.
Można wskoczyć, dowiadując się przypadkiem o tym, że takie zajęcia są i nie być stremowanym, że inni już ćwiczą ileś tam tygodni.
Dokładnie.
Każdy może w, w każdym momencie zacząć.
Dokładnie tak.
Proszę Państwa, właściwie wyczerpaliśmy tematy, które miały być tutaj zaprezentowane. Dziękujemy bardzo. Teraz, czy Państwo z nami jadą do tejże informacji miejskiej? Yy, tam, żeby zobaczyć, jak ona funkcjonuje, jakiego rodzaju informacji można tam, że tak powiem, jakie można o, o, uzyskać, jak to będzie wyglądało dalej, bo z tego co wiem, to się będzie jeszcze rozwijać. Informacji nam udzielą zarówno te osoby, Monika Rode, która jest z naszego referatu turystyki, jak i zakładam, będzie miał dla nas chwilę pan Tomasz Banel, który jest jej szefem. Także gdybyśmy tego, to Sylwio, czy już mamy samochód? To poprosimy, prawda? Dziękujemy panu bardzo, bardzo dziękujemy. Do zobaczenia. To jest dawny plon na parterze, tam gdzie były Bank Raiffeisen na rogu, takie ta rotunda, tam jest ta nasza
Wystawa tych
Randka.
informacja.
statków wszystkich.
I tam, gdzie jest wystawa statków pasażerskich, które yy, były.
Do widzenia. Na razie.